Wejdź na handball kropka p l. Wszystko o piłce ręcznej w jednym miejscu. handball kropka p l.
Sztab nasz mówił, że jesteśmy gdzieś świadomi tego, co było dwa lata temu, że was nie satysfakcjonuje półfinał, było to widać po walce tego meczu, nie przegrałyście gdzieś w głowach. Co zadecydowało o tym, że dziś Holandia była te pięć bramek lepsza od Polek?
Chyba zadecydowała pierwsza połowa, którą rozegrałyśmy słabo, nie mogłyśmy, nie mogłyśmy trafić do bramki i troszeczkę za dużo straconych, straconych bramek. Ten, ten rezultat e, no, okazał się nie do odrobienia w drugiej połowie.
Akurat dużo tych piłek odbiłaś w pierwszej połowie, nie miałaś dużo mniejszej skuteczności obron niż bramkarka Tess Wester. Czułaś, że to też chyba jest twój niezły dzień, ale jakoś w ataku nam nie szło, przynajmniej przez te pierwsze dwadzieścia minut. Znów dwanaście minut bez gola w ataku.
Nawet sobie nie zdawałam z tego sprawy podczas, podczas meczu. Myślę, że na głębsze analizy przyjdzie czas. No ale faktycznie po, po ilości rzuconych bramek możemy sądzić, że ten atak chyba nam w pierwszej połowie szczególnie nie, nie, nie wyszedł. W drugiej połowie no, robiłyśmy co mogłyśmy, ale, ale no niestety ten, ta przegrana pierwszej połowy była zbyt wysoka.
Jakie było założenie, jeśli chodzi o twoją grę na przedpolu, bo Holenderki grały bardzo mocną kontrę, bardzo blisko ta piłka lądowała twojego pola bramkowego. Raczej trener Parecki mówił, żebyś wychodziła wysoko do tych piłek, czy raczej zostawała w polu bramkowym i czekała na sytuację sam na sam?
E, raczej, żebym, żebym stała wysoko gdzieś na linii dziewiątego metra, jednak e, no, bramkarka drużyny przeciwnej puszczała doskonałe kontry, nieraz było na szósty metr. E, no i tyle, no ciężko, ciężko było to przechwycić. E, wiadomo, jak się kończy zderzenie zawodnika, e, zawodnika z bramkarką, zazwyczaj jest to czerwona kartka dla bramkarki, więc to jest nawet dosyć ryzykowne zagranie, a, a tak jak mówiłam wcześniej, e, kontry bramkarki przeciwnej były naprawdę wyśmienite.
Nie przegrałyście jeszcze tego absolutnie turnieju, być może przegrałyście dzisiaj z mistrzyniami świata. W niedzielę mecz o brązowy medal. Podniesiecie się psychicznie na tyle, żeby znów stoczyć sześćdziesięciominutową walkę i pokazać polski charakter, polskie serducho, bo dziś możecie naprawdę z podniesionym czołem schodzić tutaj z, z hali Boksen.
Oczywiście teraz chwileczkę na pewno będziemy analizować, będzie nam bardzo przykro, ale, ale no jutro mamy nowy dzień, za chwilę poznamy naszego przeciwnika i, i, i będziemy już się przygotować pod, pod niego. To nie jest przegrany turniej, to jest, jest nadal jesteśmy bardzo wysoko, no i medal jest na wyciągnięcie ręki.